Spotkaliśmy się z uwagi na fakt, że prowadzimy projekt, który dostaliśmy dofinansowanie z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Bardzo dziękujemy. I w ramach tego projektu e, wysłaliśmy informację o takim badaniu ankietowym do wszystkich szkół w województwie pomorskim. I tutaj podziękowanie dla Pomorskiego Kuratora Oświaty naszego, Kuratorium Oświaty w Gdańsku e, i pani tutaj wicekurator, która jest osobiście. E, następnie prowadziliśmy badania pogłębione, a dzisiaj spotykamy się, to jest takie trochę spotkanie robocze jeszcze w ramach projektu, w którym będziemy dyskutować nad tymi badaniami, które Państwo dostaliście. Badaniami kierowała doktor Iga Kaźmierczyk, obecna tutaj, i doktor w zespole Karolina i Tomek również. I za chwilę przedstawię Państwu prezentację z badań, a to, co Państwo otrzymaliście, to są takie suche trochę wyniki badań, po to, żebyśmy jakby bez upiększania, bez żadnych... Tam są oczywiście różne rekomendacje i wnioski, ale chodzi o to, żebyśmy wypracowali pewne rzeczy dla nas, tak? Więc najbardziej kluczowe tu będzie wystąpienie pani Igi, która za chwilę, za chwilę pani Idze oddamy głos. I teraz, drodzy Państwo, będziemy mieli do Państwa wielką prośbę, żeby wypełnić taką rekomendację. Każdy z ekspertów dostał rekomendację. Ona jest pusta, tam jest tylko Państwa imię i nazwisko, jest napisany projekt i jest pusta kartka. I my te rekomendacje umieścimy w końcowym raporcie, który też zostanie rozesłany do wszystkich szkół w województwie nie tylko pomorskim, bo badanie było w województwie pomorskim, ale do wszystkich szkół, tutaj z panią kurator rozmawiałam na ten temat, że za pośrednictwem kuratoriów informacje o tym, co wypracowaliśmy, scenariusze zajęć, które, nad którymi już pracujemy, ale potrzebujemy waszego zdania, tak, na dzisiejszy temat, e, również zostaną przekazane. Nie mogłoby się odbyć ten projekt, gdyby nie wsparcie naszej uczelni Korczaka, którego częścią jest e, jakby Fundacja Korczaka. E, jesteśmy tutaj w miejscu w Korczakowskiej Szkole Marzeń. Jest z nami oczywiście nasz pan rektor, profesor e, doktor habilitowany Mirosław Gromiński, brawo, e, którego teraz poproszę o zabranie głosu.
Proszę Państwa, ja bym chciał powiedzieć trzy zdania dosłownie, bo temat jest bardzo ważny. Wiadomo z jakich względów, nie tylko ze względu na sam problem przemocy rówieśniczej wśród dzieci i młodzieży, który zresztą przenosi się, jak Państwo wiecie, od wielu już lat w internet, więc my dorośli często tej przemocy nie widzimy, a ona ma miejsce, prawda, w tym świecie wirtualnym, w mediach społecznościowych. Zresztą tu też i dzięki wsparciu pani minister, ale też posłanek, posłów. W tym roku organizowaliśmy sześć bodaj czy siedem nawet konferencji w Sejmie, które dotyczyły właśnie praw dzieci, także w kontekście przemocy, także w kontekście tych zagrożeń cyberprzestrzeni. Bardzo się cieszę, że Uczelnia Korczaka, właściwie Fundacja Korczaka, bo to jest projekt realizowany przez fundację, zresztą ze środków publicznych, ze środków M E N u, no, może tymi badaniami się zajmować.
I bardzo za to dziękuję, dlatego że wydaje mi się, że ciągle mało wiemy o tym, o zjawisku przemocy. Znaczy my wszyscy niby, szczególnie osoby zajmujące się problematyką dzieci i młodzieży wiemy, ale tak naprawdę w opinii publicznej, prawda, ten temat jest ciągle taki trochę, bym powiedział, zamiatany pod dywan. Także bardzo dziękuję za ten projekt. Cieszę się, że Fundacja Korczaka, no i cieszę się, że Alicja, która, jak Państwo widzicie, energią tutaj e, całą nas zaraża, że e, ten, ten temat Fundacja prowadzi. Także miłego spotkania, no jesteśmy do dyspozycji Alu Twojej.
Uznaliśmy, że ze względu na kierunki polityki oświatowej, ponieważ przemoc rówieśnicza w tegorocznych kierunkach polityki oświatowej została wyłuszczona jeszcze obok profilaktyki zdrowia psychicznego, właśnie profilaktyka przeciwdziałanie przemocy rówieśniczej, że dobrze byłoby, żebyśmy po pierwsze mieli kodeks dobrych praktyk, bo my często albo wyważamy otwarte drzwi, albo nie doceniamy tego, co się dzisiaj i właściwie nie dzisiaj, tylko od dawna dzieje już w wielu polskich szkołach. I to jest bardzo ważne, bo wydaje mi się, że to jest taki czas, który, w którym nauczyciele, nauczycielki, dyrektorzy, samorządowcy wspierający takie inicjatywy, różne instytucje, naukowcy potrzebują wiedzieć, że też doceniamy ich pracę i że widzimy ich pracę i że chcemy tę pracę, jakby efekty tej pracy wdrażać w praktyce ministerstwa i planowanych strategii.
Każda osoba, która przynajmniej pół dnia przepracowała w szkole, wie, że pracownik niepedagogiczny jest w tym systemie również bardzo widoczny i bardzo ważny. Czasem jest tą pierwszą osobą, która widzi różne rzeczy, które dzieją się w szkole, która widzi przemoc, która widzi interakcję, która widzi relacje. Czasem pracownik niepedagogiczny jest też tą osobą, woźna, konserwator, sekretarka w, w szkole, do której dzieci trafiają z pierwszym doświadczeniem bycia źle potraktowanym.
Słyszę, jak
Rodzice mówią do swoich dzieci, tak? Czyli to jest trochę inny problem niż przemoc rówieśnicza, no ale jakby mając świadomość tego, że rodzice też stosują przemoc wobec swoich dzieci, dotyczącą właśnie jakby zdrowia psychicznego. Słuchajcie, to jest tak rozległy temat. No, jestem przewodniczącą zespołu do spraw zdrowia psychicznego w województwie pomorskim. Teraz stworzyliśmy roboczy zespół w ramach tego zespołu dotyczący przemocy rówieśniczej, ale też tej cyberprzemocy, ponieważ u nas w zeszłym miesiącu były cztery przypadki skutecznych samobójstw. Dzieciaki, małe dzieciaki rzucały się pod pociągi, niestety zginęły pod tymi pociągami. Więc jakby tutaj jakby dostaliśmy, dostaliśmy screeny z grup w tych szkołach, do których chodzili. I jak pan marszałek zobaczył te screeny, jak mu się otworzyły oczy, co tam się działo, jakie tam były wyzwiska, co tam się w ogóle w tym pisali, no to zdecydował, że my teraz musimy się za to potężnie zabrać w województwie. I dlatego w zespole, którym, którego jakby jestem przewodniczącą, będą jakby wszystkie możliwe instytucje, czyli kuratorium, czyli policja, czyli Związek Gmin Pomorskich jako przedstawiciele szkół podstawowych, Związek Powiatów Pomorskich jako ci, co nadzorują szkoły średnie, są organizacje pozarządowe, są Sejmik Młodzieżowy, czyli przedstawiciele młodzieży. My chcemy wspólnie, sieciując się, rzeczywiście znaleźć rozwiązanie, ale całe, wszyscy, jak w tym zespole jesteśmy, zgodziliśmy się na pierwszym spotkaniu, że najważniejsi są rodzice.
I tak, kolejny element, już tak od tej strony praktycznej, to są kompetencje też nauczycieli. Musimy wzmocnić tych nauczycieli. Ja nie mówię, że oni nie posiadają kompetencji, ale oni się czują niepewni w tym obszarze. A więc kompetencje nauczycieli, budowanie relacji, no i poprawa komunikacji. Ja myślę, że jeżeli dziecko będzie miało zaspokojone potrzeby w szkole, w środowisku, w którym spędza większość dnia i będą te jego różne zachowania obserwowane i identyfikowane na wstępie, to nie będzie dochodziło do takich sytuacji, jakie mają miejsce. Po prostu jest to pewnego rodzaju eskalacja, nawarstwia się to, dziecko zostaje bez pomocy, bez wsparcia, no i eksploduje w takich formach.
Pierwsza sprawa, to co mówiliśmy z mechanizmów, które mogą zadziałać na poziomie systemowym, to jest to, co kiedyś na uczelni Korczaka się zaczęło i co jest, czyli specjalista do dzieci i młodzieży, czyli ogniwo łączące wszystkie inne ogniwa będące w tym. Natomiast to, co padło, ja to sobie zapisałem w swoim notatniku, czyli zwiększenie komunikacji Rady Pedagogicznej i tak dalej. Natomiast musimy pamiętać o jednej rzeczy, że profilaktyka jest zanim coś nastąpi. I w przemocy profilaktyka jest zanim coś nastąpi. Jeżeli teraz, no ja akurat dzisiaj, tak, i też i to i w R M F, i w Onecie, i w W P to samo powiedziałem, że okej, w Jeleniej Górze została zabita dziewczynka, ale w Iławie jedenastoletni koledzy uratowali jedenastoletniego kolegę, który był ofiarą przemocy domowej.
Rośnie to, na co patrzymy i jeżeli dziewięćdziesiąt około procent rodziców nie przychodzi na wywiadówki, nie ma problemu, nie pisze skarg, ich oni są niewidoczni, ich dzieci są dla nas niewidoczne. My zajęliśmy się uczniami, jeżeli podzielimy w skali zero do dziesięciu, pracujemy na zero trzy, zero cztery, czyli jak ma orzeczenie, jak mnie opluł, jak pokrzyczał, to ja wiem, co zrobić. Jeżeli jest zdolny, nie wiem, co zrobić, a jeżeli nie jest ani zdolny, ani z orzeczeniem, to ja w ogóle go nie znam. I to jest problem, bo profilaktyka nie jest na, w przedziale zero trzy, tylko profilaktyka jest tam, gdzie problemów nie ma.
Edukacja powinna być pozapolityczna. Są kierunki y, ministerstwa, które wspierają dyrektorów i, i wszystkich pracowników, by realizować to, co się powinno. Przy czym chciałabym zaznaczyć, że my już od kilku lat to właśnie robimy, więc te kierunki tylko nas zdefiniowały, a to, że spotykamy się w ramach różnych projektów i programów z panią marszałek czy z innymi osobami, to jest kwestia tego, że chcemy działać i wierzymy w to, że będziemy skuteczni, gdy nawet uratujemy jedną osobę i spotkamy się ze sobą, by mówić o czymś, co, co jest ważne.
Demografia rzeczywiście będzie słaba, chociażby dlatego, że jest wypalenie rodzicielskie i żadne opowiadanie o tym, jaka rodzina jest wartościowa, kiedy patrzę na skonfundowaną, nieradzącą sobie matkę czy ojca, niczego nie zmieni. My jesteśmy już po prostu niewiarygodni, bo co innego dzieciaki widzą dookoła, a co innego im głosimy. Także głoszenie tutaj już przestaje moim zdaniem mieć rację bytu. I ja chciałam odczarować rodziców, bo powiem szczerze, trochę się zagotowałam. Jako rzeczniczka praw uczniowskich w Gdańsku rodzice są najczęstszą grupą obok nauczycieli, którzy się do mnie zgłaszają. Zgłaszają się w bezradności, zgłaszają się dlatego, że nie działają inne instytucje państwa, działa, zgłaszają się, bo oni już byli tam, siam, owam, nawet w kuratorium już byli i przychodzą i mówią, jest problem, tak? My nie wiemy, co mamy z tym zrobić, bo to nie działa. W tym momencie, że tak powiem, ja ze swojej strony widzę, że szkoła jest niegotowa na to, żeby w sposób partnerski i profesjonalny pracować. Kadra nie jest gotowa, żeby jakby przejąć odpowiedzialność. Jeżeli szkoła jest miejscem, w którym uczeń i dziecko jako pierwsze, to są pierwsze miejsca, gdzie doświadcza władzy, władzy instytucji i on się odbija, bo jest sprawa zamiatana pod dywan, bo on nie ma z kim rozmawiać, bo czego pani tu znowu chce, co pani znowu tu skarży.